Witam! Całkiem sensacyjne we Francji. Były prezydent Nicolas Sarkozy został skazany na pięć lat więzienia za spisek kryminalny. A o co chodzi? W dwa tysiące siódmym podczas kampanii prezydenckiej jego ekipa miała knuć z reżimem Kaddafiego z Libii, żeby zdobyć miliony euro na wybory. Sąd uznał, iż Sarkozy wiedział o tych szemranych planach, choć dowodów nie ma, że kasa na jego konto dotarła. To szokujące we Francji. Był prezydent może trafić za kratki w najbliższych dniach. Sarkozy nazywa to skandalem i zapowiada apelację, ale sędzia litości nie miał. To wa-, to podważa zaufanie do demokracji. A grzywna sto tysięcy euro i zakaz pełnienia funkcji publicznych na pięć lat. Co myślicie o tym? Polityczna zemsta czy sprawiedliwość? Napiszcie w komentarzach. Zachęcam również do subskrypcji mojego kanału oraz do udostępniania moich filmików wszędzie. Jest nas coraz więcej. Marcin Marciniak o tym, co ważne. Miłego poniedziałku.